Pokochaj właśnie mnie! Niesamowita grupa Eliot i Super Szlagier. Dziękujemy wam bardzo. Kochani Państwo, a jak tu nie pokochać Listy Śląskich Szlagierów i tej szlagierowej nocy świętojańskiej, która powoli dobiega końca. Dlatego właśnie bardzo serdecznie, drodzy Państwo, dziękujemy za ten 221 finał, za te wasze brawa, za SMS-y, drodzy telewidzowie, za to, że tak licznie oglądaliście ten program i za to, że kochacie szlagiery. Ja dziękuję w imieniu producenta Listy Śląskich Szlagierów, wszystkim wykonawcom, gwiazdom Listy Śląskich Szlagierów. Duże brawa! <laughs> Dziękuję także ekipie technicznej obsługującej to wielkie widowisko. Kochani Państwo, dziękuję za gościnność klubowi Albatros z Wodzisławia Śląskiego Kokoszyc. No było pięknie. Rzeczywiście, co bych nie powiedział, ta gościnność i ci widzowie to piękna rzecz. Dziękuję również Pejtrowi Szolcowi, prezenterowi Radia Vanessa.
A ja, kochani, wam bardzo dziękuję za zaproszenie producentom tego programu. To był mój pierwszy raz. No i bardzo się cieszę, że ja tu mógł dzisiaj z wami być. Pamiętajcie, Radio Vanessa na częstotliwości 100,3 FM, na 95,8 FM w Krapkowicach. W Krapkowicach to informacja dla naszych widzów z województwa opolskiego. No i też na naszej stronie internetowej, tam możecie radia naszego, Radia Vanessa słuchać, www.vanessa.fm. A Biesiada po śląsku jest zawsze w niedzielę, jak piśnie 12. W sierpniu będziemy mieli już 13 lat.
Brawo, słuchajcie. <laughs> Ich słuchają jak piźnie 12, a nos oglądają jak jest 20:25 w telewizji TVS. Lista Śląskich Szlagierów. A więc oglądajcie Lista Śląskich Szlagierów, słuchajcie Radia Vanessa. Ja bardzo serdecznie zapraszam do oglądania propozycji do Listy Śląskich Szlagierów, które to propozycje wykonują nasi znakomici gwiazdorzy. I to do południa o godzinie 10:45, a później o 15:20 już tak po obiedzie, po dobrym piwku. Kochani Państwo, bydźcie z nami za tydzień w 222. finale Listy Śląskich Szlagierów wprost z telewizji TVS. I przy tej okazji bardzo gorąco dziękuję telewizji TVS za gorącą transmisję. Ja powiem Państwu, że za tydzień w 222. finale Listy Śląskich Szlagierów spotkamy się z grupą Pół Żartem z letnim hitem Bunga Bunga. No to się będzie działo. Oraz, kochani Państwo, z duetem rodzinnym Andy Lucia.
Kochani, nasza noc świętojańska szlagierów dobiegła końca. Dziękujemy bardzo. Piotr Szolc, Eugeniusz Witek Geno, a na zakończenie zaśpiewa ona, i Roxana!
No ale czas na wielki finał. I Roxana.
Coś fajnego wam opowiem, niech się wreszcie świat dziś dowie, co za szpaser ze mnie kiedyś był. Miałach zespół Antracyty, żadne haje, żadne zgrzyty, tam muzyką każdy ino żoł. Nie jest obco wyhaszpana, jo jest Śląsko i Roxana, kieroż tama z wami trzymać chce. Tworzy, pisze do was śpiewo, nieraz serca wam porywo, do muzyki całki czas się rwie. Kaj bych się nie pokazała, to ferajna już wiedziała, że się straci spokój, będzie szum. Dziób mi się drek nie zamykał, humor nigdy mi nie znikał, tym co miałach podzieliła w pół. Nie jest obco wyhaszpana, jo jest Śląsko i Roxana, kieroż tama z wami trzymać chce. Tworzy, pisze do was śpiewo, nieraz serca wam porywo, do muzyki całki czas się rwie. Coś do dzisiaj mi zostało, lubię ją dać łyżką małą, to co mam do szczęścia styknie mi. Lista szlagrów mnie lansuje, telewizja pokazuje, w śląskich radiach moja muza brzmi. Nie jest obco wyhaszpana, jo jest Śląsko i Roxana, kieroż tama z wami trzymać chce. Tworzy, pisze do Śpiywo, niyroz serca wōm porywo, do muzyki cołki czas sie rwie. Mie je ôbco pycha szpana, jo je Ślōnsko i Roksana, kiero sztama z wami trzimać chce. Boży pisze do wos śpiywo, niyroz serca wōm porywo, do muzyki cołki czas sie rwie. To je cało jo i Roksana.